Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Nie zwykli Polacy. Ja jestem Szymon Cieśla, Cieślak, a moim i Państwa gościem dzisiaj jest Joanna Tasiulis, yy, promotor zdrowego trybu życia. Witam Cię, Joanno.
Witam serdecznie Ciebie, Szymonie, i wszystkich Państwa.
Dziękuję, Joanno, za przyjęcie zaproszenia i wizytę w studium. Yy, Joanno, skąd do nas przyjechałaś?
E, Przyjechałam z Bornheim. E, Jest to oczywiście w Niemczech są dwie miejscowości Bornheim. To Bornheim, z którego ja pochodzę, jest między Kolonią a Bonn i tam sobie mieszkam od ponad dziesięciu lat z moją rodzinką.
A z Polski skąd pochodzisz?
Z Polski pochodzę z Dolnego Śląska, z takiej małej wioski położonej u podnóża Gór Izerskich, pięknej wioski, niedaleko Świeradowa Zdroju, Szklarskiej Poręby, tak z większych miejscowości.
Wyjeżdżając za granicę, myślałaś o wyjeździe od razu do Niemiec, czy byłaś najpierw w jakimś innym kraju?
E, Wiesz co, jeżeli można powiedzieć o pobycie w innym kraju, to byłam trzy miesiące w Anglii. To była godzina czasu drogi od Londynu na południe, miejscowość Burgess Hill, gdzie pracowałam jako opiekunka do dzieci.
A co skłoniło cię do, do wyjazdu za granicę?
Za granicę do Anglii skłoniło mnie to, że po ukończeniu szkoły nie miałam tak planu za bardzo na siebie i była to jedna z takich fajnych opcji, perspektyw, żeby doświadczyć czegoś nowego. No i znalazłam się w Anglii.
I po Anglii były Niemcy, tak?
Po Anglii były Niemcy dokładnie, to już jak wróciłam, urodziłam synka i założyłam rodzinę. No i tak się zaczęły właśnie Niemcy, bo właściwie mogę powiedzieć, że wyjechałam ze względu na to, że mąż miał pracę w Niemczech, a że jesteśmy zwolennikami takiego bycia razem ze sobą, to w grę nie wchodziło to, żebyśmy na odległość jakoś żyli i po niedługim czasie znalazłam się już z synkiem obok męża.
A w Polsce czym się zajmowałaś?
W Polsce sięgamy bardzo takich dalekich lat, bo praktycznie w Niemczech od kilkunastu lat przebywam, także właściwie czym się zajmowałam w Polsce, to można powiedzieć, że po ukończeniu szkoły Ukończyłam kurs kelner barman, ale w tym nigdy nie pracowałam w zawodzie, bo to był za krótki okres czasu po prostu, żebym ja podjęła jakąś pracę, bo byłam młoda i ogólnie właśnie bardziej interesowało mnie bycie opiekunką dla dzieci i padło właśnie na tą Anglię.
A w Niemczech czym się zajmujesz i co robisz tutaj?
Tak dosłownie na ten czas, jeżeli miałabym w tej chwili odpowiadać, to zajmuję się ym, świadomym życiem, co składa się na to właśnie, y, że żyję według y, własnych wartości. Y, dbam y, o, o to, żeby żyć w zgodzie sama ze sobą, co przekłada się na promowanie zdrowego, aktywnego trybu życia i takiego rozwoju osobistego, gdzie kiedyś oczywiście nie było tak.
A co cię skłoniło do tego, żeby żyć właśnie w taki sposób?
Właściwie mm, powiem szczerze, że co mnie skłoniło? Mm, nie wiem, po prostu znalazłam się na takim etapie życia, że pojawiły, pojawiły się ta, takie, a nie inne osoby w moim życiu, a jak wiemy, otoczenie ma znaczenie i, i po prostu ja w, ja w to weszłam, mi to służyło, dobrze się z tym czułam. Ruszyłam się z kanapy, bo byłam, można powiedzieć, takim kanapowcem, który siedział z pilotem i przewijał wszystko, co jest możliwe do obejrzenia. A właśnie ponad trzy lata temu wystartowałam w takim sportowym rocznym wyzwaniu. Wówczas było prowadzone przez Kamilę Rowińską. Na ten czas jest pod patronatem Fundacji Kobieta Niezależna i jestem finisherem dwukrotnym takiego wyzwania, gdzie naprawdę wymogi są, myślę, że bardzo wysokie, bo ukończenie na przykład maratonu albo dwóch w ciągu roku, owszem, jest też czymś dużym i wyjątkowym, ale przebiegnięcie w ciągu roku ponad tysiąc pięćset kilometrów, gdzie mówię tylko o sobie, to wydaje mi się, że to jest też duży wyczyn.
No, tak, no wiele osób samochodami tyle kilometrów podejrzewam w ciągu roku nie przejadą. Ale dobrze, że propagujesz też taki zdrowy styl życia, no bo jest to jednak Ważne, bieganie, ruch y, daje nam po prostu zdrowie.
Oczywiście, y, no, zdrowie przede wszystkim to jest y, jedna z, najważ- z najważniejszych wartości w moim życiu i ja cały czas powtarzam, że bez zdrowia nie byłoby niczego.
A czy y, mieszkając tutaj w Niemczech, y, miałaś jakieś y, trudności, które, lub przeciwności, które po prostu potrafiłaś y, między innymi dzięki sportowi i trybu życia, jaki prowadzisz, obrócić po prostu w sukces?
Y, Wiesz co, powiem ci szczerze, że tak, y, takich trudności dużych y, nie miałam, ale ogólnie jestem y, osobą pozytywnie nastawioną do życia i nawet jeżeli bym y, takie trudności jakieś y, y, napotkała na swojej drodze, to przede wszystkim starałabym się szukać y, rozwiązania i y, no i ogólnie wiem, że ze wszystkim jesteśmy sobie w stanie poradzić, jeżeli tylko y, chcemy.
I też myślę, że warto mieć też dobre osoby wokół siebie, które dają nam dobrą energię do tego.
Oczywiście.
Y, Czy masz jeszcze jakieś y, pasje i co lubisz robić?
No moją pasją jest właśnie taki zdrowy, rozwojowy tryb życia i y, powiem szczerze, że tak po, na tej drodze właśnie od y, czterech lat y, bardzo dużo się zadziało y, w moim życiu. No to samo, że zaczęłam po prostu aktywnie żyć, zwracam uwagę na to, co jem. E, W międzyczasie pojawiło się y, morsowanie, gdzie od dwóch lat y, morsuję już y, systematycznie. Y, Miałam nawet okazję pływać pod lodem, co oczywiście jest dla mnie bardzo dużym wy- wyczynem.
I, i, i odważne, bo jednak zanurkować pod lód, no to nie jest tak od tak, jak pod, pod zwykłą taflą wody.
E, No, powiem szczerze, że ym, strach trochę mnie na początku opanował, y, ale już jak tak y, dwa głębokie wdechy wzięłam, y, wiedziałam, że po prostu muszę sobie z tym poradzić, bo inaczej nie przepłynęłabym. No i to było jedno z y, najfajniejszych takich, y, z jed- jedna z najfajniejszych przygód, która mi się przydarzyła podczas morsowania. E, Do tego ym, uwielbiam spędzać e, czas y, na łonie natury. Y, Pływam na już rok czasu na supie e, systematycznie, dlatego że też mam warunki, bo mieszkam dziesięć e, minut drogi od e, jeziorka, także e, no i ogólnie bieganie to jest e, to i taki rozwój osobisty, gdzie uważam, że naprawdę e, jeżeli chcemy do czegoś w życiu dojść, to mm, potrzebujemy zdobyć pewne kompetencje, e, pewne informacje, e, pewną wiedzę, e, no i oczywiście wdrożyć ją w życie, bo y, sama wiedza nic nam nie da. Działania y, będą nam pokazywać wyniki, jakie będziemy osiągać w życiu.
Czyli praktycznie wszystko związane też pasje sport, ze sportem.
Oczywiście, tak.
A czy masz jakieś marzenia, które chciałabyś zrealizować w przyszłości?
E, marzenia. E, na pewno jest to kontynuacja, żeby e, spełniać się w życiu. E, a co za tym idzie, e, stworzyłam własną kolekcję bluz. Jedną, są to oczywiście bluzy sportowe. I jedna jest powiązana z firmą, z którą współpracuję, a druga jest związana z morsowaniem. Jest to mój projekt i w najbliższym czasie chciałabym ruszyć ze sprzedażą po prostu tych produktów. Co nie ukrywam, że też z bieganiem też mi się marzy, żeby zrobić taką bluzę, bo ogólnie to są takie bluzy z hasłami motywacyjnymi, kolorowe, wesołe, no tak, żeby w życiu fajnie było.
A czy z perspektywy czasu mogłabyś powiedzieć, że warto wyjechać za granicę i mieszkać i realizować się?
Uważam, że tak, tylko że to jest, to się wiąże też oczywiście z odwagą ludzi, bo do odważnych świat należy i nie każdy jest gotowy. Ludzie się boją e, nowego, a przede wszystkim wyjazd to jest coś, e, co taka niewiadoma, która na nas czeka. I ja nie ukrywam, że też tam pewne obawy miałam, jak to będzie, bo przede wszystkim była bariera językowa, bo z niemieckim po prostu ja nie miałam nigdy kontaktu, począwszy od szkoły. I tak właśnie ta obawa była w sumie właśnie z tym językiem, ale jak mówiłam wcześniej, ze wszystkim idzie sobie poradzić. Jeżeli tylko będziemy chcieli, no to dojdziemy do tego celu, który gdzieś tam sobie w życiu e, założymy.
Czy chciałabyś przekazać coś naszym widzom?
Oczywiście widzom chciałabym przekazać, że żeby brali życie w swoje ręce, żeby żyli przede wszystkim w zgodzie sami ze sobą i realizowali się w życiu według swojego planu, bo tylko takie życie da nam spełnienie w życiu.
Dobrze, to dziękuję bardzo za udzielenie wywiadu i wartościową rozmowę. Moim i Państwa gościem w dzisiejszym programie była Joanna Tasiulis. Yy, dziękuję, Joanno, za udział w programie.
Dziękuję również.
A Państwa zapraszam na kolejny program Niezwykli Polacy, w którym będziemy gościć kolejnego niezwykłego Polaka. Dziękuję.